Dobra. To another two and jedziemy na tą misję number two do jakiegoś tam jakąś imprezę czy coś, o motorek. To ja może bym sobie ustawił ten znacznik. Tutaj ta kamera dobrze chodzi. Fajnie się to używa. Szkoda, że tak w kamerach nie jest. Dobra, weź się pan przesuń. Git. O, tym vanem. Jakiś Meksykańczyk. Taktyczny. No i będziemy przy sygnalizacji, myślę. Nikt mnie chyba nie potrąci, a jak coś, no to bardziej ja go niż on mnie. Jednak ja jadę jak chcę, a nie... O. Przystaneczek nikomu nie był potrzebny. Nie wiem, po co on się zatrzymuje na tych, na tym, tym skrzyżowaniu. Nudzi mu się w życiu. Albo życie mu niemiłe. No, oj. Dobra, tutaj mogłem rzeczywiście może zmienić te światła. To nie zmienia faktu, że nie umiem prowadzić tych pojazdów. Opa. Okej. Ja nie muszę tu wysiąść i coś ten, tylko wjechać tam do środka. Tak, rozpocznij misję. Co do kasy najwięcej jest jej z hakowania bankomatów i z emisji.
I haven't been to Nikki's since the funeral.
No tak podejrzewałem właśnie, tam jakieś tam umiejętności już wziąłem, że więcej kasy z bankomatów.
Am I ready? Jack's last birthday, we just sang off key.
Tylko po co ta kasa?
Happy birthday.
Oprócz tych samochodów to, to do czegoś jeszcze, do broni może jakiś pewnie czy coś w tym stylu.
Throttle no holds barred. Now, I'm afraid of the silence.
Jak coś to będziemy sobie okradać gagatków. Nie ma problemu. Bo tu kawałek tu mogłem sobie podbiec, a zostawię samochód na środku, czemu by nie. Nikt się chyba nie zdenerwuje. O, chyba na tył. Mogę przez to hopa?
They're probably in the backyard.
Wiem, że są prawdopodobnie w ogrodzie, tylko jak się dostać tu na ten ogród? Da się jednak wejść, a ja nie wiem. O, może tutaj właśnie. Kurwa. Jest.
Okay.
Jest i on.
How old are you today? Ten.
No, I think you're nine.
Ten.
Nine.
Ten.
Nine.
Ten.
Well, in that case, uh, you deserve ten birthday tickles.
What?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
<laughs> Mom! Stop! Ten! Ten!
Ten. Stay here for a second. So, an entire year and...
You're late. Yeah, I'm sorry, Nick. Really.
Come here.
Hmm.
Let's have a look at you. You look older.
Oh, nice. Thanks for that.
It's his first birthday without Lena.
Oh, how's he doing?
Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control.
Yolanda.
His therapist. She's helping him. It's good. Just slow. It's hard, but we're gonna get through it.
Mm.
Jax.
Hmm. Poważna kraksa.
Hey. S- sorry I'm late. Can I, uh, do I get a hug? Wow. You are big. So, hey, what, what do you got there? Wow, the healer. Cool. You bought him a real toy, huh?
Hmm. Why don't you bring up your toys? I'm gonna speak with your uncle.
Yeah, I'll be, I'll be up there in a sec.
This matters. You being here. I just need to make sure that things are different.
Things are different. You and Jax are the most important people in my life. I'm not gonna stop watching out for you.
<laughs> Always the big brother, huh?
No i elegancko.
Last time I was back here, it was Lena's birthday. Jackson adored her.
We all did.
You missed all the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on T V.
Amatorskim zawodem.
Let me guess. Jax was the vigilante.
No, they were all the vigilantes, and I was the only villain, but I make a mean bad guy. <laughs> I gave him hell.
I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister.
Hmm.
Remember when you and Mom were both sick as dogs, but <laughs> Dad insisted his boy was gonna have his birthday cake?
Tak długo będzie opowiadać?
That thing was an abomination, all burnt and lopsided. That was Dad in a nutshell. He did a lot of ugly things, but it was always about family. <laughs> Listen to me, I'm rambling.
Troszeczkę. Gdzieś do kogoś dzwoni.
Oh, really? No, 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 don't let me interrupt you.
Mhm.
Who is this? You think blocking caller I D will hide you?
Czy ona musi przestać gadać, czy ja muszę coś tu kliknąć, bo nie wiem.
I don't know what's so entertaining, but the police won't find it very funny at all.
Muszę podejść bliżej. Nie, chyba nie.
I'm gonna give you some advice. Are you listening? Listen, the police can trace this call.
Oho.
Oh, nice, nice.
I know where you live.
To pyk.
How are the locks on those doors?
Who is this? Why are you calling?
Do you feel safe, Nikki?
No to chyba wiem, jaka będzie misja.
Who was that?
Doesn't matter, just some stupid crank. It happens. Do you think this is strong enough?
Look, did you know his voice?
Oh, Jesus, Aiden, just leave it. It's fine.
It's fine. He thinks he can get inside.
How do you know what he thinks?
You're checking the locks.
Look, I can handle this on my own. We do not need your help.
Nikki, I can find this guy.
Okay, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems. Every time you try, you just make things worse.
Hmm. No to kraksa.
Yeah, I think that's a good idea.
To się narobiło.
Grown man making prank calls.
Bigos.
Let's see how safe you feel when I trace your call.
No to co, wpierdziel.
There you are.
Masz przemrugane.
Damn it. He's on the move.
O cholera. Że pod chałupą jej siedział chłop?
Been afraid of this. Threats to my family.
Dobra, oj.
Again.
No, powiem tak. Przypadek, żebym kogoś na przejechał, najechał i to jest jakaś tam reputacja chyba. Chyba nie można przejeżdżać <laughs> za często. Jak ja mam go obezwładnić? Mam go pacnąć? Się wykoleił? O, to ja się szybciej wykoleję niż, niż ktoś. Nie to, że ja nie umiem prowadzić, też mi wjeżdżasz pod prąd.
Yeah.
I'm sorry. I overreacted. You just make me so crazy sometimes.
Uh-huh.
Come on back, okay? I promise I won't freak out on you.
Uh.
Aiden? You're going after that creep, aren't you?
Well,
You're doing it right now. I can't believe you.
it's not like that.
Stop being a hero, Aiden. Let it go.
Let what? Yeah, the call's breaking up. I can't hear you.
No, you can hear me perfectly. You need to stop right now.
Yeah, hello? You still there? Can't hear you. Okay, gotta go.
Oh!
Bo nie była zadowolona, że szybko żeśmy chłopa znaleźli. Teraz będziemy biec za nim przez... No dobra, jednak nieważne. Już będziemy biec znowu pięć minut. Dobra. Give me... Gdzie masz telefon? Thank you very much.
So we have a deal? Shit, yeah, I can't believe you're paying me that much just to make a crank call. Nikki Pierce, right? I'll mention the locks like you said. And her kid. I, I, this feels wrong. That's the point.
Max.
Someone paid this asshole to harass Nikki. Who would pay for something like that?
Jakiś gagatek.
Hey, did you get anywhere with DedSec? Any of those C T O S hacks?
Yeah, I'm still trying. They're kicking you out. Give me time.
Okay, well, I need your help then. Can you trace a phone call?
How can I refuse my best client? Wait, what am I looking at here?
It's from a guy who threatened my family. I want to know who hired him.
Well, the call came from somewhere in the Loop District. But that's as far as I can see.
Okay, if I can hack C T O S inside the loop.
Then I should be able to pinpoint the source of that call.
Let's do that. Blume's building a new C T O S center in the loop. It's perfect.
DedSec tried to attack that center last month. We failed, and they just added more armed guards, so it won't be easy. Be careful.
You sound like my sister. Relax. Make sure I'm armed and dangerous.
Mhm. Elegancka. Interwencja siora.
Blume hires private contractors to guard their C T O S centers. These guys will be geared up and wired for action.
Jakieś punkty zdolności i tutaj coś się świeci na niebiesko.
But I'll be ready.
To zobaczę, co to tutaj. O co tu chodzi? Że co w tej ciężarówce, czy? Chyba nie rozumiem do końca, co tu biega. Dobra, nieważne. Raczej nie dowiem. Ale jakieś punkty zdolności, coś tu ten tak jest. Oj. Co tu się stało? Co żem włączył? Dobra, nieważne. To jest. Odtwarzane przedmioty. Co to jest? Zagłuszacz. Bardzo popularna aplikacja. Ja wezmę sobie, może się przydać, może. Paniki. Czemu tam jakaś policja? Ale to karetka.
How easy it is to
A ona po prostu robi rozpierdziel.
Do not give up control. We are the guardians of democracy.
Ma to sens.
We are vigilant against lies.
Nie powiem, że nie. Oj. No to.
Transmission.
To będzie motocykl.
You're all set. Have fun.
Może motocyklem się będzie lepiej jechało. Tych wszystkich. Bo ona jest taka, taka ten. Odmowa dostępu. Odblokuj centrum sterowania. Mhm. Coś tu się popsuło. E T O S. Dobra, pyk. To mnie potrącą. Wydaje mi się, że ten płaszcz nie, nie zachowuje się natura, naturalnie, ale... Tylko moje zdanie. Trochę chłopa trzepie. Oj, prawie wjechałem pod ten. No, no i good. Good, good, good. Kup karabin szturmowy. A mnie... No, w bagażnik mi wjechał chłopak. Hmm, dlaczego tak? Ale że witam.
Welcome.
Kupa amunicja.
Finding everything okay?
Karabin szturmowy. Który ja miałem kupić? Ten? czterysta szesnaście chyba, nie? Tak mi się wydaje. Matko.
Over the past few weeks, C T O S centers throughout Chicago have increased security due to several attacks from activist hacker group DedSec.
Take care now.
When asked about security changes, Blume spokeswoman Charlotte Gardner was decisive.
Oho.
Chicago's safety is paramount, so we've hired private security for every C T O S control center. These highly skilled peacekeepers have trained in the most dangerous regions of the world.
In fact, Miz Gardner, these peacekeepers you refer to are military mercenaries, many with criminal records. Isn't that true?
Indeed, they've served time in the military, but we should hardly reject our brave soldiers for proudly serving their country, should we? Our C T O S network is well protected, and that gives Chicago citizens the comfort they deserve.
Mhm.
That was Blume spokeswoman Charlotte Gardner discussing C T O S security.
Jak tak mówię, to zaraz sprawdzimy spokojnie. To będzie testowane. Opa. Ale po co tak krzyczeć od razu? Po te nerwy. Oj. Wjechałem w popkę. Ale chyba motorami się lepiej jeździ. Pewnie zaraz się gdzieś wywrócę i będę leżał jak jaki długi. Ale wydaje mi się, że o wiele prościej. Oj. Hamulce też mam całkiem dobre.
This new security is no joke.
Połączenie.
I need access. Gotta find out who's targeting my family. I want that voice behind the phone call.
Teraz to wyszukuję w internecie, co? To żebym czytał. A, exploity. Nie powiązania z grupą. No nieźle. Hmm. Brama. No, odblokuj. Ty, ale... No, zro... Ty, bo ja chyba tu wchodzić nie miałem ogólnie rzecz biorąc. <laughs> Mi się coś wydaje, miałem po prostu znaleźć strażnika. Ale chyba nie ten. Wykryto okazję do odwrócenia uwagi. Jakieś alarmy. Te świetne kamery z tą świetną tą. Eee, który to ma kod jakiś? Z tej recepty. Wykryto materiały wybuchowe. Fajnie. Recydywista dokonujący napaści. Chyba będą mieć zaraz problemy. <laughs> Na nich może spadnie. Ty, ale gdzie jest? Nie no, to ta kamera to mi chyba nie pomoże. Do tamtej się nie mogę dostać. O, w ten sposób mogę. Nie chcę przechodnia hak hak hakować, jakbym chciał tego gościa, co ma ten klucz. O, tam jest. O. Czekaj, bo chyba, chyba, chyba nie to zhakowałem, co trzeba. Wykryto słaby punkt. Tak aby wywołać odgłosy, ale to nie. Ma ukrytą kamerę. Aha. Ech. Ale co my z tej kamery możemy, żeby go...
What's the deal?
Pewnie dostał. Oho. Dobra, chyba tak to miało wyglądać, tak mi się wydaje, jakaś elektronika użyj kodu dostępu, aby dotrzeć do serwera. Ale to ja mam... Dobra, weź tam podejdź. Wo się. Pyk. O, trudno to było, powiem. Ale teraz tak. Pyk. Pyk, pyk. A co tu się... O. Pyk. Pyk. Co tutaj się dzieje? Dobra, git. Odblokuj. Hakuj. Nie wiem, co ja miałem zhakować finalnie. Czy tamto po boku, czy tamten główny, ale chyba jeden pies.
What? You mean you're in the C T O S?
Already?
I'm looking at the network as we speak. You've got your access, and I've got mine. Profiler system's online. Everybody's nasty little secrets at the click of a button. This thing's highlighting all kinds of stuff in the district. I could take advantage of some of this.
Keep an eye out for online traffic. Could be fixers in the network.
If I can see them, they can see me. All right, I gotta move. I made a lot of noise here.
Give me time to track your caller. I'll be in touch.
Bombastic. No. O, w ciężkim szoku. Ty, a gdzie jest mój motorek? Że się tak zapytam grzecznie. Motor mi zniknął. O nie, tu jest jakiś. No to chyba nawet ten mój. Po prostu skleroza. Riru, riru. Oj, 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 oj. O, już myślałem, że to by się skończyło tragedią. O, to się prawie skończyło tragedią.
Hey, I need you to cover something for me.
What is it?
I lined up a lucrative deal with a very demanding client. He needs a driver.
No.
But here's the thing. I come in this morning, find Maurice trying to dig his way out of the guest room. So I need to move him. Now I could pass this problem on to you since Maurice is really your problem. But that's not my style. I always finish what I start, and all I'm asking of you.
All right, fine. I'll handle it.
Well, no, don't let me put you out.
I said I'd handle it. What's the job? Exactly.
It's a delivery job.
Hmm.
Gotta move some guy. I mean, how hard is that? Just keep in mind my reputation's on the line here. He's paying top dollar for the best driver in Chicago.
Then he's in luck.
Boże. Fajnie. Księgowa podatki. Tak. I głupoty tam wypisują na tym tym. I się najedzie na jakiegoś człowieka. Śmieszne. Całkiem funny. Oj. Żebym przywalił motorkiem. To się da tak łatwo zniszczyć. <laughs> Bombastic. Ale to...
What the hell, a fixer? I made too much noise in the loop. This guy's found me. Well, now I better find him.
Aha, akcja online.
Jordi's job will have to wait.
Dobra, może być, no. Żeby się pościgać.
Shit, he's trying to hack in. Maybe if I trace his signal back, I'll find him before he breaches my phone.
Może być wszędzie. Pewnie siedzi na samej górze tego. <laughs>
Okay, narrow the search area. Come on, Aiden. Find him quick. There you are. You're mine now.
A. Najwyżej to on ukradnie samochód. Czy on będzie uciekał tak o, tak jak ja. Będziemy się ganiać. Możemy się poganiać, nie? Jakby. A, tylko że on, <laughs> no to się poganialiśmy. Dobra.
Can you send the police here right away?
Nie wiem, o co chodzi, ale... No miałem zamówić jakiś samochód czy coś, to by to dłużej potrwało. Najwyżej jeszcze policja nas będzie ścigać, bo mi się trudno. Ja go po prostu, o.
That's one fixer down.
Elegancko.
Now, how many more are out there?
Tak, bo to chyba... Jak dobrze jesteś rozpoznawany.
Well, someone's taken an interest in me. Fixers are mercenaries. They work for a paycheck. Someone's issued a contract on me. That's bad fucking news.
A, bo oni chyba mają jakieś źle namiary.
If I remember, these guys communicate through the grid.
Gagatki. Ucieczka udana, elegancka. Otwórz aplikację z zleceniami online. No pokaż mi, co to tu wytłumaczy tam za kłopotki.
Oh, my grid connection's down.
Fajnie. Ja nie wiem, czy będziemy się tym zajmować.
I'd love to take on one of these guys. I'll have to wait.
Ale na pewno bym chciał tą misję. O, dopiero teraz się pojawiła. Git. To zakręca.
All right.
Zakupy. Co można do niego kupić?
How's it going? Hey there.
Napój energetyczny.
I'm here if you need it. So long.
Dobra, niech będzie. No to co? To nie jest. O, jakieś deszcze, w ogóle wichury. Trzeba zrobić myk.